Witajcie. Zapraszam Was na pierwsze czytanie w historii tego kanału dla Waszego znaku. I jak zapewne zauważyliście już, znaki podzielone są nie na trzy, tak jak domniemywałam w filmie wprowadzającym do nowego oblicza mojego kanału Kofeinowe Monologi. Ale kawa jest. Kofeinowe monologi, jak widzimy, są już z tarotem. I chciałam Wam tylko powiedzieć jedną rzecz, chyba istotną, myślę, że to wiecie, ale tak na wszelki wypadek. Tarot nie jest wyrocznią. Tarot jest jedynie rozmową z energiami poprzez karty, poprzez te symboliczne karty. Dlatego też nie można brać wszystkiego dosłownie, jak zresztą, ponieważ jest to czytanie ogólne, to trudno się spodziewać, że wszystko będzie idealnie pasowało. Być może pewne energie u Was się tak nie zaznaczą jak u innych. Po prostu obserwujcie w ramach, powiedzmy sobie, wskazówek i ciekawostek odnośnie przyszłości. Można te moje czytania traktować. Bardzo często zresztą jest tak, że pewna energia w różny sposób uzewnętrznia się w życiu ludzi. Ta sama energia może spowodować rzeczy podobne, ale niekoniecznie takie same. Dlatego proponuję z pewnym dystansem, ze zrozumieniem i z wyobraźnią. Po prostu szukajmy rzeczy, które możemy wykorzystać, które mogą być dla nas jakąś radą i wskazówką, ale nie przywiązujmy się tak do wyniku tego czytania, jak do rzeczy absolutnie zdeterminowanej. Ona musi być i koniec. Nie, nie musi, albo nie musi być w takiej postaci, może być podobna. Zapewne będą jakieś związki zawsze, natomiast nie zawsze będzie ta moja interpretacja pasowała idealnie do wydarzeń w waszym życiu. W zasadzie to jest tyle tytułem wstępu i mam nadzieję, że wyciągniecie coś dla siebie albo w ostateczności przyjemnie spędzicie czas ze mną. To w takim razie zapraszam. Witajcie w czytaniu dla Strzelca, a konkretnie dla drugiej połowy znaku. A niewygodnie mi tak ręce wyciągać, także sobie będę na kolanie tasowała. Dla drugiej połowy znaku w czytaniu na czerwiec 2021 roku, a druga połowa znaku to jest od 7 grudnia do 21 grudnia, czyli urodzeni pomiędzy 7 a 21 grudnia. To jest czytanie na czerwiec dla nich.
Dobrze. Szybciutko jednym słowem. Przełóżmy sobie i... O Jezu. Jakoś chyba dzisiaj sobie źle ustawiłam stół w stosunku do kamery i do miejsca, w którym siedzę. Czyli lecimy tak. Pierwsza energia to jest z czym wchodzicie w miesiąc, co nam zostało po poprzednim miesiącu. Jaka jest dominująca energia tego miesiąca, czerwca, jak to się rozwinie, ewentualnie co się stanie później, ale jeszcze w ramach miesiąca. To jest największy problem, z którym się mierzymy. Największy problem, trudność, przeszkadzajka, coś, co powoduje, że nie będzie nam tak fajnie realizować. Z czym się zmierzymy? Wyzwanie. To jest remedium na to wyzwanie. Co tarot radzi? Co z tym wyzwaniem zrobić, żeby było lżej je przejść? A to jest ogólna rada tarota odnośnie miesiąca i całej sytuacji. Ciekawostka. A to jest, to radzi robić, tego radzi tarot nie robić, broń Boże. I z jaką energią wchodzimy na miesiąc, do miesiąca następnego? No bardzo, bardzo to jest dobrze. Jesteśmy w końcu strzelcami, znakiem ognistym i wreszcie odzyskujemy tutaj swoją energię. No nie tylko tutaj, widzę, że jeszcze trochę jej jest. Energia z poprzedniego miesiąca to jest karta świata. Karta 21, ostatnia karta w talii tarota. Podsumowująca. Karta, która zamyka jakiś cykl. On się już dopełnił. Normalnie, znaczy zazwyczaj jest to karta interpretowana szczęśliwie. A zatem jest to karta świata, karta zamykająca jakiś etap. Jest to karta pozytywna, czyli nawet jeżeli nam się wydaje, tak patrząc na cały układ, że to wcale nie jest takie dobre, to tak naprawdę był najwyższy czas, żeby to zamknąć, to się dopełniło, zamknęło i jest to dobra okoliczność dla nas. Naprawdę dobra, bez względu na to, co nam się może wydawać tu i teraz. Wydaje mi się troszkę, że to jest taki, że to jest opowieść jednak uczuciowa, emocjonalna, związkowa, miłosna. Tak mi się to wygląda, tak mi to wygląda. I co widzimy? Wiemy, że się coś skończyło.
Paź pucharów jako energia dominująca mówi o tym, że będziemy coś w ramach żywiołu wody, w ramach emocji. Będziemy zaczynać w zasadzie od początku. Będziemy znowu zaczynać od początku. Znowu będziemy musieli się nauczyć czegoś, rozpoznawać swoje uczucia, rozpoznawać własne emocje. Znowu będziemy się musieli uczyć. To chyba nie jest według Was najszczęśliwsze zakończenie cyklu. Najprawdopodobniej wcale nie na wasze, nie było to waszą intencją i wcale nie na wasze życzenie i wcale tego nie chcieliście. Ale to było widocznie konieczne, bo ten cykl się zamknął. Coś się skończyło. No i ten biedny mały paź, co prawda ma ten swój kielich, trzyma tutaj w rączce kielich, z którego wyskakuje rybka, więc jest to jakieś zaskoczenie. Bardzo możliwe, że ta cała sytuacja z tym zakończeniem Was zaskoczyła, że nie byliście na nią przygotowani, że nie wydawało Wam się, że to jest w ogóle możliwe. I tak zostaliście z tą swoją rybką pośrodku niczego. Może nie tyle pośrodku niczego, ile pośrodku nieco wzburzonego morza, wzburzonej wody, czyli emocji. Nie ma tu jakichś szczególnych bałwanów, fal i nie wiadomo czego niepokojącego, ale ta woda jednak nie jest taka gładka. Coś się tutaj dzieje z tymi emocjami. A że się dzieje, to widać w karcie ósemki mieczy, która jest jakby konsekwencją tego, co się wcześniej wydarzyło. Że jednak ta sytuacja troszkę, proszę bardzo, ta sytuacja troszkę Was przerasta. Czujecie się jak w klatce, osaczeni, ślepi, związani, oczywiście w sposób pozorny, bo to nie jest coś, czego nie można przeciąć, to nie są pęta, których nie można przeciąć. Macie oczy zamknięte, zawiązane i wcale nie wiecie, którędy macie iść. Ja myślę, że zaskoczenie było tak duże tą sytuacją, to naprawdę może być coś zaskakującego i gwałtownego. I takiego pod tytułem Grom z jasnego nieba. Co prawda to 21, Karta Świata, to jest takie dopełnienie cyklu i tu nie ma wątpliwości, że to jest właściwy koniec. Ale może wy nie byliście mimo wszystko na ten koniec gotowi, bo wzbudziło to w was, albo może i byliście gotowi, natomiast wcale nie było to zgodne z waszymi emocjami tak naprawdę. Tylko wiadomo było, że musi się skończyć i troszkę się poczuliście jak w potrzasku. Tak nie wiadomo, co z tym zrobić.
To jest taki moment, to musiało się to dosłownie tuż przedtem wydarzyć, przed wejściem w czerwiec, ponieważ nadal pozostajecie w tym swoim zadziwieniu, pułapce swoich myśli, które mówią: o Boże, nie wiem dokąd iść, o Boże, przecież nie ma z tego wyjścia, ja tu będę tkwić całe życie. Jakie jest wyzwanie? Wyzwaniem jest karta kochanków. To jest bardzo zadziwiające, prawda? Ale mówi nam dwie rzeczy. Pierwsza rzecz może pokazywać trudność w takiej postaci, że nie potraficie sobie przerobić spraw związku, który się skończył, albo ewentualnie nie wierzycie, jak tu widać, że w nowy związek można wejść, że wejdziecie. W tej chwili tego nie widzicie. Wydaje się wam, że to się świat skończył, ponieważ jakiś związek się skończył. No i skąd wy weźmiecie nowy? Jak wy go zbudujecie? Wy w zasadzie wcale nie chcecie w tym momencie tego. Więc kwestie związku, kwestie miłości będą bardzo trudnymi kwestiami dla was w tym miesiącu, trudnymi do przerobienia. Z jakiegokolwiek powodu, czy z tego powodu, że będziecie jakby tęsknić do tego utraconego, zakończonego związku. To nie jest utracony, tam nic na głowę nie spadło, to po prostu się jakby zamknęło. Wszystko już było i się zamknęło. Na tym etapie, na jakim powinno było się zamknąć. Bo ten etap był właśnie tego końcem. Ale niekoniecznie to może być to ewentualnie jeszcze jakiś lęk przed tym, obawa, niezrozumienie sytuacji. No, po prostu jesteście w tym momencie tacy troszkę ślepi i głusi na to, co się dzieje tak naprawdę z zewnątrz. Nie widzicie żadnych dróg rozwiązujących tę sytuację. Nie wiecie w ogóle, jak się w tej sytuacji znaleźć, tak? I nie widzicie z niej wyjścia. Czyli może to być taki lęk na przyszłość, że w przyszłości tego lęku, tego związku się nie uda zbudować. Tak czy inaczej, lęki i trudności kręcą się wokół związku, czy tego utraconego, czy tego ewentualnie nowego. No jest to problem. Co nam mówi tarot? Znowu musi przypomnieć strzelcowi, tak jak strzelcowi z pierwszej połowy znaku, że no kochany, kochany, ty sobie przypomnij, że ty jesteś ogniem. Jesteś ogniem, działaj. I daje nam jako odpowiedź na ten zakończony bądź wymarzony, ale taki wątpliwy związek rycerza buław. No czyli kartę ognistą.
Super, fantastycznie zgadzająca się z waszą energią. No sorry bardzo was, ale ten tarot moim zdaniem mówi do was tak. Kochani, na samo umartwianie to był już czas. Nie ma sensu tego ciągnąć dłużej, to się skończyło. I jeśli chodzi o związki, to może nie ładujcie się już w takie, które będą was tam emocjonalnie mordować. Chwilowo po prostu wsiądźcie na tego konika i poszukajcie sobie zwykłej, czystej przyjemności. Pobiegnijcie tam, gdzie was coś zafascynuje. Nie siedźcie między tymi mieczami. Ruszcie się. Tej klatki nie ma, te miecze nie istnieją. Wy jesteście ogniem. Ogień nie będzie się zastanawiał, czy jest w klatce, czy nie jest w klatce. Po prostu ją spali i z niej wylezie. To proste jest, nie? I tak, taka energia mniej więcej jest w rycerzu buław, który no, bardzo chętnie i szybko udaje się dokładnie tam, gdzie go coś interesuje, czegoś chce i nie ma sensu tkwić, a poza tym jest jak to buławy, no jest taką młodą, seksualną też energią. Niezwykle żywotną, to jest jednak rycerz. I to by się zgadzało z taką dokładnie, taką radą na cały miesiąc. Jest to diabeł, to jest 15 wielkich arkanów, jest to diabeł. I wobec tego, co się tu dzieje, no to ja nie będę mówiła o lękach. Ja nie będę mówiła o tej drugiej stronie, nie wiem, no bo nie sądzę, żeby mówił tarot, radził, no to idźcie na kielicha, kurczę się sobie strzelcie, albo oddajcie się jakimś innym używkom. Tego do was nie mówi. Jak również nie mówi o lękach, bo z lęku to wy się tak naprawdę musicie wyzwolić. Ja myślę, że on idzie troszkę tak jak z tym paziem, z tym rycerzem. Oddaj się przyjemnościom, zwyczajnie. Nie jesteś przecież już marionetką, prawda? Już pewien, znaczy marionetką, to niekoniecznie w związku trzeba być marionetką, ale już nie jesteś w mocy tamtej miłości. Tutaj mamy kochanków, a tutaj mamy jakąś drugą stronę tych kochanków. To jest trudnością, więc to będzie czymś, co wam pomoże uporać się z tymi wszystkimi rozterkami. Biegnij za przyjemnością i tutaj też, a oddaj się jakiejś namiętności. To nie musi być poważna namiętność. Poszukaj coś, co cię porwie. Oczywiście uważaj. Uważaj, bo ten diabeł kusi.
On kusi i można przekroczyć bardzo szybko granicę i można sobie wpaść z deszczu pod rynnę. Albo w jakąś jeszcze gorszą sytuację. Poszalejcie, no brzydko tak powiedzieć, ale tak. Oddajcie się jakimś namiętnościom, poszukajcie sobie jakiegoś fajnego partnera na miłe spędzenie czasu. Być może jakieś wspólne zainteresowanie, jakieś szaleństwo, jakiś nawet ruszyć się, jakiś wyjazd. No, uprzyjemnijcie sobie to życie. To jest karta również przyjemności. Przyjemności. No trzeba pamiętać, że przyjemności niestety nie zawsze wiodą do dobrych rzeczy, więc proszę o poprawkę na to. No ale skoro piękna, romantyczna miłość nie wyszła, to po prostu trzeba odreagować i tyle. I myślę, że o to chodzi tutaj w tym diable, pomimo że to nie jest takie bardzo wprost tłumaczenie tej karty. I teraz czego nie robić? No właśnie, mamy piątkę mieczy. Piątkę mieczy. W obliczu tej ósemki mieczy, nie wiem, czy wy to widać. Widać. Czego nie robić? Nie czuć się człowiekiem pokonanym czy upokorzonym. Odrzuć od siebie te myśli. Naprawdę. To nie ty jesteś kimś, to nie ty jesteś pokonany. To jest pierwsza rzecz. W ogóle nie ma tutaj pokonanych. Jeżeli ta osoba, wiecie, bo ta piątka to jest zawsze jakieś takie poczucie, że ktoś nas jednak zrobił w konia, wykorzystał, no takie brzydkie uczucia, więc odrzuć te uczucia. To nie jest czas na nie. To wszystko jest wytwór waszego umysłu. Zazwyczaj tego typu uczucia to jest nasz wytwór. Niekoniecznie ktoś chce nas upokorzyć, to my to tak odbieramy, a to już nie jest wina tamtej osoby. Choć oczywiście bywają też i takie sytuacje, ale myślę, że to nie jest ta właśnie taka sytuacja, że to nie jest taka sytuacja, że to po prostu jest wytwór naszych myśli, to my się tak czujemy pułapkowo, upokorzeni, nie wiemy co robić. Nie czuj się tak. Weź, zajmij się jakąś przyjemnością, jakąś namiętnością, jakąś pasją. Znajdź sobie coś, co cię pociągnie za sobą.
Ja naprawdę nie twierdzę, że to muszą być oczywiście jakieś miłosne przygody, miłosne podboje, takie no bez uczuć, o takie, żeby się tam, żeby zrobić na złość tamtej osobie, bo to już nie zrobimy tej osobie na złość, a sobie możemy narobić biedy. Natomiast na pewno chodzi o to, żebyście sobie sprawili jakąś przyjemność, przyziemną przyjemność. I bardzo pięknie się sprawa rozwiązuje, jak widzę, bo z tej ósemki mieczy, gdzie nie wiecie, dokąd iść, macie kartę bramę, to znaczy w tym miesiącu zrozumiecie, dokąd prowadzi wasza droga. I cieszę się, że to jest trójka buław, bo to jest karta żywiołu ognia, czyli waszego żywiołu, więc pójdziecie, będziecie mieli już sprawę objaśnioną, zrobicie ten krok, to jest karta brama. Tak jakby tamten związek się zakończył, tak naprawdę, ostatecznie się zakończył. Ja cały czas wracam do związku, bo mam wrażenie, że to jest jednak związkowe, ale spróbujcie sobie dopasować to do jakiejkolwiek innej sytuacji. Zakończyć się może cokolwiek, my możemy zostać rozczarowani w pewnym sensie. Zaczynać od początku coś, tak staniemy z koniecznością rozpoczynania od małego, nie jesteśmy znowu tacy bardzo dobrze przygotowani, a jednak musimy. Mamy lęki w związku z tym, prawda? Mamy poczucie, że tutaj jesteśmy, o, gdyby to była inna historia, no to w związku z tym, że jesteśmy po jakimś zamknięciu czegoś, no to mamy kwestię wyboru. Kwestię wyboru. Stanie przed nami jakiś wybór. Może będziemy musieli zdecydować, no cokolwiek, z kim będziemy, do jakiej pracy pójdziemy, wybór postawy, wybór towarzystwa. To może być wszystko. I wtedy radą jest to, że trzeba podążać za tym, do czego ma się tak naprawdę pasję. I diabeł to też jest karta pasji. Oprócz tego, że jest to karta smutku, z tą pasją to też jest tak, wiecie, trzeba uważać na tę pasję, bo pasja ma swoją drugą stronę, ciemną. Dla pasji poświęca się różne rzeczy, pamiętajcie, więc to też wcale nie jest, to z bardzo dużym umiarem należy korzystać z niewątpliwych dobrodziejstw karty diabła, bo te dobrodziejstwa tam tkwią. Każda karta w tarocie ma swoje dobre strony i to też jest dobra, dobra karta, szczególnie, że jest rekomendowana przez tarota, więc pozwala Wam na to, żeby za tą pasją jakąś iść.
Jeśli to nie jest czytanie, powiedzmy sobie, miłosne. I jeśli to jest tak, że zwolnili was z pracy, to nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Nie jesteście upokorzeni. To jest coś, co musicie sobie wybić z głowy. Nie jesteście przegrani, bo to był po prostu naturalny proces, a wam się wydaje, że to wasza wina, że coś źle zrobiliście. Nie, nic nie było źle. Nikt was ze złośliwości czystej nie zwolnił z pracy na przykład, tak? Tylko dlatego, że coś się skończyło. Jakieś możliwości tej firmy, firma upadła, skończył się jakiś okres w życiu, który był wam dany, żeby tam pracować. Ale droga się znajduje. Jest droga, ona to już jest po przemyśleniu. Wy tutaj siedząc tam i się tam głowiąc, szukając tych dróg w taki czy inny sposób, wy dojdziecie do tej bramy i będziecie wiedzieli, dokąd iść i pełni werwy, ognia wejdziecie w nowe. To jest zawsze nowa droga. I w sumie będzie super. No ale strzelce faktycznie nie mają tak łatwo w tym miesiącu. Z którejkolwiek połowy miesiąca by nie były, z połowy znaku by nie były, to nie mają tak łatwo. No ale myślę, że to wszystko się dobrze kończy. No to wielu dobrych wyborów, szerokich dróg, nowych, wspaniałych. Przeróbcie to z najmniejszym bólem i po najmniejszych kosztach własnych. Pilnujcie się, żeby nie przedobrzyć, bo jest taka możliwość, choć niby wam tarot to rekomenduje, ale mimo wszystko ja bym z diabłem uważała. A poza tym twory myślowe, tylko się tam wam zdaje, że jest tak paskudnie. Wcale nie, bo jest zaraz, zaraz się nowa droga znajduje. To wszystkiego najlepszego, drogie strzelce, i do zobaczenia w następnym czytaniu. Przepraszam, ale już myszkę było widać. No to papa, do widzenia.